W połowie. Sebastian, jak ocenisz dzisiejsze spotkanie z Zagłębiem?
Na pewno nie było to udane spotkanie z naszej strony. Co prawda zostawiliśmy dużo walki w tym meczu, ale tak jak mówię, nie był to nasz dzień. Jesteśmy na pewno troszkę rozczarowani, ale jutro już jest nowy dzień i za 2 dni nowy mecz, także już musimy wyczyścić głowę i od jutra zacząć przygotowywać się pod następne spotkanie.
W perspektywie swojego spotkania te niewykorzystane w pierwszej tercji przewagi, mieliście tam graliście 5 na 4, 5 na 3, trochę boli i to był taki moment, w którym można było zbudować sobie jakąś przewagę.
Na pewno przewaga 5-3 jest taką przewagą, że musi dać gola. W hokeju to jest dużo dwóch zawodników więcej. Staramy się zmieniać na treningach te ustawienia, różne rozwiązania w tych przewagach. Mnie zaskoczyło to dzisiaj, ale nie szukałbym w tym przyczyny porażki. Myślę, że wiadomo, powinniśmy to wykorzystać, ale ogólnie w przekroju całego spotkania zagraliśmy słabo.
Dzisiaj też myślę, że trochę szczęścia znów brakowało, bo było parę takich sytuacji, gdzie już kibice widzieli krążek w siatce, a jednak gdzieś bramkarz zdołał ten krążek zatrzymać.
No zgadza się, no ale taki jest sport, taki jest hokej. No, my mieliśmy swoje sytuacje, Sosnowiec też miał swoje sytuacje, których nie wykorzystał. No, szkoda na pewno, bo był to mecz z gatunku tych, które u siebie musimy wygrać i które chcemy wygrać, no a niestety poradziliśmy.
Na twoje konto dzisiaj wpada bramka, to chyba taka osłoda dzisiejszego wieczoru przy Siedleckiego.
Szczerze powiedziawszy, w ogóle to nie jest dla mnie osłoda. Jestem tak jak reszta chłopaków załamany wynikiem, tym, że przegraliśmy, bo ścisk w tabeli tam jest duży i musimy wygrywać po prostu mecze, zdobywać punkty, żeby jak najlepiej się rozstawić przed playoffem.
Następny mecz to wyjazd, trudna eskapada do Sanoka. Tam o punkty na pewno nie będzie łatwo.
No nie będzie, no ale jak popatrzymy, to tak naprawdę w tym sezonie ciężko do takich meczy, no może poza Nowym Targiem, ale tak to ciężko o takie łatwe punkty, że tak powiem, i na pewno drużyna z Sanoka będzie walczyła, też się tam wzmacniali. Nie będzie to łatwe spotkanie, ale musimy wygrać, zrobimy wszystko, żeby wygrać.
Sebastian, ja zacznę od rzeczy fajnej. Tam była straszna kotłowanina przy tej twojej bramce. Powiesz, jak tam dokładnie ten gol wszedł? My to zobaczymy pewnie na powtórkach, na wideo, ale tak teraz na bieżąco. Bo większość ludzi widziało po prostu, że ten krążek się tam wtoczył, ale jak dokładnie, to tam ciasno było, prawda?
Znaczy się, no już chyba było końcówka trzeciej tercji, połowa trzeciej tercji, jakoś goniliśmy wynik.
12 minuta chyba.
Tak, goniliśmy wynik, także założenie było takie, żeby już wszystko do bramki, nie wychodziły dzisiaj jakieś ładne akcje czy ładne bramki.
Może poza grą Aleksa, ale tak jak mówię, no szło to ciężko, więc założenie było takie, żeby już po prostu wszystko do bramki i walka, walka, może coś padnie, nie? Że jakby nie szukaliśmy już koronkowych rozwiązań na koniec, tylko za wszelką cenę chcieliśmy zdobyć tego gola.
I jak to tam weszło tam?
No tak jak pan mówi, no było zamieszanie, ja tam wyłuskałem krążek, dobiłem.
A to tak w ogóle. <laughs> Sebastianie, ja sobie tak popatrzę, no powiedzmy wprost, jesteśmy w takim lekkim momencie, w takim dołku, takim trochę trudnym momencie, nie? Szósta porażka na 7 spotkań. Ty jesteś młodym zawodnikiem, 24, dobrze mówię?
3.
3, no 2001 rok. Tam nie wiem dokładnie, który, nie pamiętam już, który miesiąc. No ale z drugiej strony patrząc, ty jesteś u nas bardzo długo stażem. Tak naprawdę z ekipy, która zdobywała Puchar Kontynentalny, to jesteś ty i Damian Kapica. I chyba nikt poza tym, a nie przerwanie, tylko ty. Czujesz, że taki trudny moment to jest moment, w którym ty powinieneś coś w szatni tak bardziej na siebie? Czujesz się już taki rzeczywiście stażem?
Znaczy na pewno jestem już siódmy rok bodajże w Krakowie.
Od 2018.
Tak, także no na pewno staram się tym młodym chłopakom też pomagać, podpowiadać w tych trudnych chwilach, staram się też podnieść tę drużynę. Mamy dużo, dużo doświadczonych zawodników w tym sezonie, także to też się trochę rozkłada na drużynę. Ale tak jak mówię, no każdy w takim ciężkim momencie próbuje podnieść drugiego, żeby no, przychodziły te zwycięstwa, bo tak jak mówię, no to jest nasza praca, my musimy wygrywać po prostu i robimy wszystko, żeby tak było, nie zawsze to wychodzi, ale musimy się wspierać.
Spytam tak wprost, czujesz, że to jest taki moment, w którym powinieneś coś wziąć na siebie, ciężar taki mentalny? Nie chodzi mi o atmosfery w szatni, atmosfery w drużynie, bo to na pewno jest pod górka i jesteś rzeczywiście tutaj stażem.
No tak, no tak jak mówię, no staramy się pomagać, no. To jest taki okres, no i tego nie zmienimy już, to już było i musimy po prostu pozytywnie myśleć do następnego meczu. No. Wiadomo, że nie jest to łatwe i ci młodsi koledzy mogą być trochę podłamani, ale tak jak mówię, no każdy pcha ten wózek do przodu i każdy chce jak najlepiej. No i ja również staram się dokładać do tego, tak jak mówisz, tą cegiełkę i wziąć na siebie troszkę.
O ile dobrze widziałem, ty jesteś według nowego schematu czwartym napastnikiem do formacji przewagi, tak? Tutaj masz plan, żebyśmy wrócili, bo mieliśmy świetne przewagi na początku sezonu, nie?
No właśnie początek był fajny z tymi przewagami, teraz no nie da się ukryć, że jest słabiej, także stara się też trener zmienić. Dzisiaj byłem w innej formacji przewagowej. Stara się trener dać jakiś impuls, no bo coś się zacięło. Miejmy nadzieję, że w końcu przełamiemy te przewagi i będziemy strzelać te bramki.
Ty tego nie możesz powiedzieć, ale ja to powiem. Tak naprawdę liczy się play-off i ćwierćfinał i tu się zbudujmy.
Ale też trzeba jak najlepszego miejsca przystąpić do tego play-offu i chcemy być w tej piątce, no a jak będzie na koniec, no to zobaczymy.
Ja tak króciutko ci tylko, bo mówicie o tym, że jesteście w takim dołku, no i to jest prawda na pewno, ale chciałem zapytać, no jednak chyba trzeba szanować ten punkt, bo gdzieś po przebiegu chociażby całej trzeciej tercji, no to Sosnowiec mógł trochę wcześniej zamknąć nawet ten mecz.
No tak, no przed meczem nie bralibyśmy tego punktu, chcieliśmy wygrać. W przekroju spotkania, no tak jak mówię, mieliśmy słabszy dzień, nie graliśmy tak jak chcieliśmy, tak jak założyliśmy. Także no, każdy punkt jest ważny, tak jak mówisz, ale mimo wszystko wiemy, że stać nas było dzisiaj na to, żeby wygrać to spotkanie. Może gra nie była taka, ale wiemy, że stać nas na to i na pewno jesteśmy troszkę rozczarowani.
Dziś w tej trzeciej tercji też trzeba było już takiego impulsu, jak też szarpanina Oskara Jaśkiewicza z Jaśkiem Sołtysem.
Takie sytuacje przełamują mecz i na pewno trzeba to wykorzystywać, każde właśnie takie spięcie, czy coś może przełamać to spotkanie. No tutaj akurat wyszło tak, że się udało, też trochę pozmieniliśmy formację w trzeciej tercji, także zaskoczyło to, no szkoda, że nie pełną pulę.
Chciałem jeszcze zapytać o tą dogrywkę. Ta bramka, no, trzeba przyznać, wyjątkowej urody po tym rajdzie indywidualnym obrońcy. Spodziewaliście się? Nie byliście chyba gotowi trochę, że obrońca aż tak zaryzykuje i pojedzie tak solowo.
Szczerze, znaczy tak jak mówisz, no bramka ładna na pewno, ale myślę, że tam może był błąd przy zmianie, bo zmieniliśmy się i zawodnik się napędził, później już było ciężko go jakby dogonić, nie odbierając mu tej bramki, to jednak myślę, że mogliśmy lepiej się tam zachować.
Punkt za dogrywkę, ale wiadomo, porażka jest porażką. No i w Sanoku chyba wasz cel jasny, 3 punkty.
Jasne, no jedziemy tam z takim założeniem i zrobimy wszystko, żeby tak było.
To ja dziękuję ślicznie.